Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy Adusty Trip kolejny raz, ale z kimś jeszcze. Proszę nie pisać takich rzeczy. Z sz- szamponem i z
Niggersem.
Sykim. Fajna przyczepie. Jak zwykle...
Włączam ci światła.
Jak, jak zwykle kierowca, ale też taki kierowca, który nie umie kliknąć gazu.
Cześć.
Ej, może wy poprowadzicie w tym odcinku. Ja nawet mi się tak nie chce.
Czemu to na dworze
Nie.
Okej, to wy prowadźcie, ale posuńcie się, bo nie mogę przycisnąć E. Nie mogę wysiąść z auta. O, dobra.
O.
Ej, zmieniło kolor nagle.
Czemu to auto nagle jest żółte?
<laughs> Nie wiem, bo Syki wsiadł.
A bo on ma skina.
No, no, domyśliłem się przy tym.
Bo on ma skina.
No, siema, szampon.
Ja jestem bogaty.
No, bogaty.
Boga.
Bogacz. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku było cztery tysiące kilometrów? E, znaczy metrów, co ja gadam? A dzisiaj, nie wiem, spróbujemy przynajmniej pobić ten rekord.
E, e, ja już przewiduję. Nie uda się.
Nie uda się, myślisz? No może.
No.
Jeszcze trzeba coś znaleźć.
Jak się nie uda, to na farcie. No.
Słuchajcie, jakiś predator do mnie pisze.
Predator.
Taki predator.
Fryderyk mi stoi.
Ja pi- Ty weź lepiej prowadź drogę, bo zaraz spadniemy w słup jakiś.
Nie bój żaby.
Jestem bogata.
A czekajcie, to może być trochę ryzykowne. Trzymam W i muszę szybko iść do kuchni.
<laughs> Ale, ale wy jest, jest skręconą drogę. Ej, on, ej, on trochę skręca ciągle ten samochód. Nie wiem dlaczego. Czego?
Halo?
No. Marnujemy paliwo. Może sp-
Może żyje?
Jestem już, jestem już, jestem już, jestem już.
mamy pięć siedem litrów. pięć siedemset. Jest, jest wieżyczka.
Coś omyli, ominęliśmy? Chyba nie.
Nie, jest wieżyczka, a raczej na niej nie będzie nic. Tak mi się wydaje.
O Jezu.
Ale ścina.
To mamy już, mamy.
Mi to ścina tą grę. Naciągnąłem ręczne jakby co.
Dobra.
Zgaś silnik. Paliwa mamy coraz mniej. Ten już wszedł.
Już tu nie ma.
Aha, dobra. No to ja wracam do samochodu.
Jest wody!
Woda jest?
Kurde.
Ale wiesz ile?
siedem tysięcy litrów. Gdzie to masz?
Opa. Chodź tu!
Czekaj, idę, idę. O kur... Przecież my na nawet nie mamy po takiej kanister, nie mamy.
Idę, idę po to.
O kuś.
Idę po chłodnicę.
Grab can to fill.
Ej, biorę chłodnicę.
Jak to odkręcić?
Można wziąć chłodnicę.
Debilu, to jest puste na ten, ten kanister.
Ale nie... Ale nie... Przed chwilą mogłem kliknąć na to, a teraz nie mogę?
Łysa debilka.
A, mogę. Ale trzeba go chyba jakoś otworzyć?
Bo go trzeba otworzyć, coś takiego.
O.
Trzeba otworzyć.
No teraz.
Ci to? Nie no. Jak to?
Daje się?
Bo to jest tu... Chciałem coś sprawdzić. Tu pisze coś, a ja nie mogę tego zobaczyć. Grab.
U.
A nie mogę tego złapać. Jak to grabnąć?
Turn the wheel.
Mogę coś grabnąć?
Trzeba odkręcić wodę, debilki.
A, bo tak się da.
Trzeba, trzeba wodę odkręcić, idiotki.
A, ale nie wiedziałem, że to można złapać. I co, nalewa się? Nalewa się. Kurde, ale my tu mamy dziewięć litrów. O.
Będziemy mieli dziewięć litrów.
No zawsze coś, ale lepsze takie benzyna jakby takie było.
Ej, wylewamy całą wodę?
Nie uda się. Możemy wylać, co tam? Mamy już dziewięć.
Dobra, mamy. Nie, zostaw to, niech to będzie otwarte.
Będzie lagować tylko.
Mm.
<laughs> Co to będzie lagować?
Ej, bo ja to zakręciłem, co teraz?
Nie mogę grabnąć.
Tak, zakręciłeś dopiero teraz. Debilko. Dobra.
No ale nie tamto.
Możecie podnieść ten kanister, bo ja coś nie mogę. Klikam F i nie, nie działa.
Jaki kanister?
No, zbugował cię.
Może mi się... No, mam takie lagi.
To się buguje.
Siadaj do przodu, Boże.
No już jest.
Denerwuj mnie. Kurde.
Przez chwilę u mnie jechałeś na zaciągniętym ręcznym.
Ej, masz drzwi otwarte.
Już mu zamknę, zaczekaj.
Jechałam na zaciągniętym ręcznym.
Zamknąłem mu.
Lucynki masz.
Ja mogę patrzeć tylko paliwko. I się rozglądać. Trzeba rozglądaj się.
Mam wskazanie na
Basia to kaleka.
Możesz się w lewo patrzeć, bo ja mam bardziej widok na prawo.
Basia kaleka.
Ale noc się stała.
Basia kaleka.
Ja się wyzywam.
Uważaj na kamień.
Czemu on musicie mnie tak wyzywać?
O, bu- budynek chyba widziałem po prawo.
Odejdź sam, tam coś jest, no po prawo.
No jest tam.
Widzisz?
To jest sklepik.
Wow, widzę, debilu, jestem ślepy.
No nie widzisz, bo jesteś.
Co?
Bo ty...
Umrzyj, Boże, nie chcę ciebie.
Proszę nie przeklinać. I <laughs> nie gadać brzydkich słów. Będzie trzeba... Montażysta będzie musiał się postarać.
Ty tam, tam jest jeszcze sklep! Jeszcze tam jest sklep i możesz sprzedać.
Gdzie? Gdzie jest sklep?
No.
Gdzie ty widzisz sklep? Ja mam mieszane tekstury.
Po lewo. No po lewo!
No, no zostawcie moje drzwi.
Co on?
No, <laughs> zostawcie moje drzwi.
Ty!
Szampon musi mnie wyzywać.
Czekaj.
Czemu ten debilowi
Bez powodu.
Ty.
O kur...
Dobra, weź świata, kurwa.
Co to za... A, bo to jest policyjne światło! Zostaw mnie.
Gdzie nie lubię.
Można... Na dach, na dach! Jak chcecie uciec, to na dach. Weźcie te światło.
Tam nic nie ma już chyba.
No weźcie te światło, to jest chyba coś...
Przyczep jest.
Nic nie ma?
Ma ktoś jedzenie, bo ja zaraz zdechnę.
Czekaj, ja coś tu widzę.
Siadać.
Tu teraz... Czekaj, bo to gówno się odkręciło, gdzie ty jedziesz? To wejść się teraz nie da.
Ja mam... Ja... Powiedz to mi.
Gej ma problem.
Ale to są czekolady, a jestem... <laughs> Już moja postać głoduje. Trzeba szybko coś...
Dobra, otwieram wam drzwi z tej strony, bo jesteście głupi.
Trzeba coś znaleźć do jedzenia.
Jesteś głupi.
Dalej.
Zresztą tam się wejść nie da, bo...
Da się, ja weszłem i wyszłem.
Ale ty gówniany też z wodą się odkręci.
O Jezu, jak to światło świeci. Te światło i połączenie tego światła to mi...
Ty jest przed.
O, jest... Ale to jest ten mały za żetony.
Jeszcze mnie na noc.
Jak się zatrzymamy, zdejmuję te światło na górze, bo one mnie tak denerwuje już.
Co?
Sam się denerwujesz.
No to też prawda. Denerwuję się, bo mi tak klacz. O. A.
Czemu ty nie jedziesz?
Jedzie, tylko chyba mamy laga.
Bo wie szampon. A jaki problem? Problem?
E, gdzie ty...
Ty nie jedziesz w ogóle.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie on znikł?
<laughs> Gdzie ty jest? Wywaliło go chyba.
Aha, on z serwera wyszedł.
Ja pierdzielę, z serwera mnie wywaliło.
Dobra, idziemy.
Sam wyszedł.
Sprawdź połączenie internetowe, ja pierdzielę.
Co nam tak się skończy paliwo, szampon? Mamy, nie mamy paliwa.
Paliwa nie ma!
Pierdolę.
Idealnie cię wyrzuciło, nawet paliwa nie ma. Naszym akcentem kończymy ten odcinek.
A jesteście chorymi gównami?
Wiem, że będzie za krótki odcinek, ale no co poradzić. Będzie więcej odcinków na pewno. Co dzień lub co dwa dni będą pojawiać się jakieś odcinki. Ja się z wami żegnam, możecie...
Pa!
Nara.